Yo, z tej strony Phreak. Zakładam, że wielu z was gra w jakąś grę i na 99,9% jest to League of Legends i CSGO. Albo Minecraft, ale może lepiej, żebym o Minecraftowym community się nie wypowiadał. Dzisiaj akurat film poświęcony jest League of Legends i spróbuję skupić się na rozdrażnionych umysłach ssaków Homo retardus, których ulubionym otoczeniem jest gęsta dżungla Summoner's Rift. Zapraszam do oglądania. Wyobraź sobie coś takiego. Jest sobota, budzisz się o 7 rano, robisz sobie pyszną kawę albo herbatę, siadasz przed komputerem, sprawdzasz pocztę, Facebooka, masz świetny nastrój. Potem włączasz League of Legends, żeby zagrać sobie jakiegoś zajebistego rankeda. Akurat nikogo z twoich znajomych nie ma, bo jest dosyć wczesna pora, a przecież nie będziesz budził swoich kumpli po 7 rano tylko po to, żeby zagrali z tobą w grę. No i jesteś zmuszony zagrać sam. Pytanie, gdzie popełniliście błąd? Odpowiedź, kto normalny gra sam w League of Legends? Granie samemu w League of Legends to jest jak nawlekanie igły siedząc na kaktusie. Czynność niby teoretycznie prosta. Starasz się z całych swoich sił, a jedynie co osiągasz to ból w swojej dupie. Wybieracie sobie swoją linię, wszystko jest super, znajduje wam meczyk i nagle z oazy robi się istne piekło.
Banuj Zeda, banuj Zeda, bałwanie jebany.
Banuj Urgota, Urgot dostał bufa.
Nie bierz Varusa na mida, mamy już cały team full AD.
Nie będę grał z tą Leoną na bocie, kurwa! Chuj wam w dupę, idę Teemo do dżungli!
Please talk English.
Rush B, suka, blie. Blin, this is not CSGO. I go AFK.
Zaznaczę tylko, że dzieci w grach wcale nie muszą być toksyczne. Możesz mieć 12 lat i umieć się odpowiednio zachować, a możesz mieć i 20 lat, a wciąż zachowywać się jak totalny imbecyl. Czasami sam lubię się powygłupiać na czacie, ale ciii. Na szczęście Riot wprowadziło wybieranie sobie ról przed meczem, więc nie musisz już się męczyć ze swoim sojusznikiem, który wybrał Teemo i gra z tobą duo topa tylko dlatego, że jego toster, nazywany komputerem, nie załadował kolejki na tyle szybko, by zobaczyć, kto pierwszy napisał top. Good job, Riot. Swoją drogą mam nadzieję, że w League of Legends nigdy przenigdy nie pojawi się komunikacja głosowa, bo chyba po jednym meczu trafiłbym do psychiatryka, patrząc przez pryzmat tego, jak ludzie zachowują się na czacie. No i tu przechodzimy do kluczowego momentu samej gry. Pierwsza sprawa, co ludzie podczas tej gry piszą. Jeśli idzie ci dobrze podczas gry i starasz się wygrać ze swoim przeciwnikiem, to jest duża szansa, że zostaniesz określony tryhardem. Kim jest tryhard? Tryhardem jest gość, który bardzo stara się wygrać mecz. No i pytanie, co jest w tym kurwa złego? Co jest złego w byciu tryhardem? Jeśli zapytasz się o to swojego przeciwnika, on powie ci, że on nie traktuje tej gry na serio, a ty jesteś no-life'em, że się jeszcze z nim śmiesz kłócić o coś tak głupiego jak gra komputerowa. No i jeszcze powie ci na dokładkę, że rucha ci matkę. Tak jakby ci było mało. Potem jeszcze będzie pisał, że nie może on wyjść z Silvera, bo to jest elo hell, ma noob team i wszystkim dookoła życzy raka. I Nie ma czegoś takiego jak elo hell. Jeżeli grasz od kilku lat i do tej pory siedzisz w brązie, silverze albo goldzie i dalej do ciebie nie dociera, że może po prostu coś robisz nie tak, a wciąż zwalasz całą winę za swoje niepowodzenie na drużynę, to radzę spojrzeć na własne błędy, których na pewno jest multum, chociażby przez nagrywanie swoich meczów i analizowanie ich z perspektywy widza. Oczywiście to nie jest jedyny lek na swoje niepowodzenie. Moim zdaniem bardzo ważne jest, aby oglądać też gry innych ludzi, proplayerów, bo jeżeli tego nie zrobimy i będziemy oglądać tylko własne mecze, ciężko będzie nam rozróżnić, gdzie tak naprawdę popełniliśmy błąd. I czasami nawet tak mała rzecz jak niepostawienie warda o danej minucie w danym miejscu potrafi zadecydować o całej grze, a często ludzie się nawet nad tym nie zastanawiają, oglądając własny mecz. No i przede wszystkim zdaj sobie sprawę z tego, że jesteś chujowy w tę grę. Może i twoje ego po tym ucierpi, ale przynajmniej zrobisz jakiś progres. Przyznawaj się do swoich błędów. Poprawiaj je. Musisz powiedzieć sobie, dobra basta, pięścią w stół, idziesz do przodu i osiągasz swój cel.
Pozdro.
Kolejny tekst pisany przez spierdoliny umysłowe to to, że nie potrafisz sobie poradzić jeden na jeden i potrzebujesz pomocy junglera. O ile mi wiadomo, League of Legends to gra zespołowa. Naprawdę! To tak jakby na meczu Realu Madryt z Barceloną Messi podszedł do Ronaldo i powiedział: wiesz co, Ronaldo, ty to jesteś jednak chujowy, bo strzeliłeś gola tylko z asysty. No przecież to chory człowiek w tym momencie. Czasami też twój przeciwnik znika z twojej linii. Pingujesz dwa razy, że przeciwnik zaginął, piszesz SS. No i akurat pojawia się on na bocie. Co robią twoi sojusznicy? Czasami wyzywają cię za to, że o tym ich nie ostrzegłeś. A nawet jak udowodnisz, że to zrobiłeś, to zaczną cię wyzywać za to, że nie poszedłeś za nim. Chuj z tym, że nawet nie miałeś jak dowiedzieć się, w jaką stronę zmierza twój przeciwnik, to wszystko jest twoja wina. Zwrócisz im uwagę, że powinni kupować więcej wardów, bo wzdłuż i wszerz ciemno na tej linii jak w dupie, to powiedzą, że mają diament 1 na koreańskim serwerze i ty mając 0-1-0 nie masz nic do gadania. Moim zdaniem warto jest grać tylko jednym, dwoma lub maksymalnie trzema czempionami. Dlaczego? Ponieważ w ten sposób możesz nauczyć się grać nimi do perfekcji, opanować ich mechanikę. Z czasem zauważasz, jakie decyzje warto podejmować, jak łączyć umiejętności, jakie itemy kupować i tak dalej, i tak dalej. A jak będziesz przeskakiwać z czempiona na czempiona, to koniec końców nie umiesz grać nikim i dostajesz w pizdę od pierwszego lepszego maina. Ja najbardziej lubię grać Riven, co chyba zresztą widać po moim niku i czasami gram też Vel'Kozem, przez co czasami jak przeciwnik zauważy, że gram przeważnie tylko Riven i ze mną przegrywa, wykorzystuje ten fakt i stara się po mnie pocisnąć. W jaki sposób? No, mniej więcej taki.
Myślisz, że jesteś jak Box Box? Riven to noobchem, zero skilla, Riven gorsza od Mastera Yi.
Opierdol gałę box boxowi.
Mój Boże, co z ludźmi jest nie tak? Swoją drogą taka dygresja. Jakby BoxBox nagrywał po polsku, to ciekawe, o ile więcej łapek w dół i hejtu w komentarzach by dostał. Wyzywanie i obwinianie każdego dookoła, kiedy samemu się gówno robi, to najczęstsze zachowanie homo retardus. Na przykład jest sobie taka Vayne. Ciągle narzeka na swoją drużynę, chociaż sama gubi co drugiego miniona, nie patrzy na minimapę i co chwilę ktoś morduje ją z krzaków. Przez co zaczyna zwalać winę na swojego supporta i prosi, by zreportować junglera. W takiej sytuacji nie powinno się z taką osobą dyskutować, tylko powinno się wziąć taką dużą stalową patelnię i pierdolnąć ją w łeb, o ile jest to możliwe. Czasami zdarzy się też koreański challenger. Oczywiście w cudzysłowie, który naoglądał się filmików do Lola sprzed 2 lat, gdzie ktoś zdobył pentakilla Aatroxem pod AP, więc i on będzie testował takie coś pierwszy raz na rankedzie, bo przecież kurwa on jest wyjątkowy. On takie buildy wymyślał, zanim ktoś się na LCS-y wyciągnął. Varus nam idzie, ja nim grałem tak w 2005, mordeczko, to ja wymyśliłem coś takiego jak meta, chłopie. Ja tą grę znam od podszewki, chłopie. 8. minuta, 10-0, chłopie, shut the fuck up and let me carry.
Sojusznik pokonany. Sojusznik pokonany.
No dobra, może nie jest tak dobrze, jak przypuszczałem, ale spokojnie, w late game ich zaoram, chłopie.
Pentakill w drużynie przeciwnej.
GG, noob team. Dobra, to teraz Urgot pod AP. Chłopie. No i tacy ludzie też się zdarzają i tak narzekam i narzekam, ale z drugiej strony powiem wam szczerze, że ci wszyscy ludzie nadają tej grze takiego specyficznego uroku. No bo gdyby tak nie było, to przecież nie miałbym teraz o czym mówić. W żadnej innej grze nie dowiedziałem się, że tylu ludzi rucha mi matkę, że dostanę raka i umrę, że ktoś z drugiego końca świata nienawidzi mnie i całej mojej rodziny, przez co pójdzie teraz pod wieżę mojego przeciwnika i odda mu killa. I to są naprawdę piękne wspomnienia, które dodają niesamowitego, komicznego i ordynarnego uroku do tak niepozornej i cukierkowej gry. Dzięki za oglądanie. Peace, yo.